Przepraszam panią bardzo. Dzień dobry. Pani wie pani, że pani już prawie ostatni raz schodzi po tych schodach? Korzysta pani z tego wiaduktu, z kładki?
Korzystam. Ko- znaczy się, no bo przyjeżdżam tramwajem i tego, i tu sobie schodzę, idę na Jana Pawła.
Aha, bo wie pani, że za parę dni już będą rozbierać.
Ale
I będzie.
no nie wiem, nie wiem, ale to byłoby fajnie. I co, będą przejścia takie?
Będą tylko dwa poziomy. Tutaj, na, tak jak mamy tutaj ziemię, kładki i bez tej góry będzie likwidowana.
No. Ale kładka będzie jednak podwieszana?
Nie, będzie równo, tak, podwieszana, ale będzie równo z tą ziemią.
Aha.
Mhm.
Aha, no to chyba dobre rozwiązanie.
A i co, se serce się kraje? Bo <laughs> bardzo paskudne.
Nie, mi to jest paskudne. Ja jestem tu przybyszem od dekady, także e, jak przyjechałam, to zastałam i mówię, no nie, no Gdańsk, takie piękne, nowoczesne miasta, a tu taki relikt paskudny, ohydne, ohydne.
Aha, rozumiem. Czyli, czyli jest to ohydne, tak? <laughs> No. Przepraszam panie, dzień dobry. Widzę, że panie korzystają z windy i składki, bo wiedzą panie, że to już ostatnie razy.
Tak?
E, tak, bo będzie kładka w
No tak, już za parę dni.
Aha, tu będzie remont.
remoncie. Będzie w remoncie, będzie.
Będzie piękna kładka nowoczesna. Nie, no w remoncie. Zburzą to barachło całe.
No zburzą, no ale tyle, no tak,
Ale ten most zburzą? No
Zburzą.
no ale tyle lat, drogi
właśnie.
O...
panie.
No.
Ale wie pan co, pamiętam, bo ja od początku mieszkam tu na Zaspie. Y, jak chodziłam do kolejki po schodach i były wydeptane marmurowe schody jeszcze za Wilusia.
Tak. Tak?
Tam, tak, tak, na wiadukcie, ale nie te pierwsze, tylko jak już się schodziło na dół do peronu.
Tu? Na tym wiadukcie? No. Aha.
A potem je zlikwidowali i już są z dziurami.
Proszę pana, korzysta pan często z kładki i wie, że będzie niedługo rozebrana?
Chodzi o to?
No, o cały ten wiadukt.
Ale będzie jakiś zamiennik.
No, będzie na poziomie tak, jak tutaj stoimy. Także, także, no chyba tak, bo nie trzeba będzie chodzić po schodach.
To dobrze czy źle? Znaczy są windy, ale no, jeśli są zepsute, no to już trudno, ale od iluś lat jakoś to tam służy, ktoś z tego korzysta.
<laughs> No. Za, no, no.
Na skróty się tutaj schodzi, ale zaraz.
No to za chwilę już nie będziemy schodzić właśnie. Jeszcze no w połowie września.
Bo to było, to było remontowane jeszcze tak solidnie, wylewka jakaś potężna była u góry.
To jest za chwilę. No, tam jakieś próby, takie półśrodki chyba, nie?
Tutaj były schody remontowane, już tam próchnieją powoli, butwieją, czy tam się roz...
Tak. Mhm.
Ale,
No tam od tamtej strony strasznie wygląda.
no bo tam może nie było ruszone, ale nie, tam było ruszone totalnie coś.
To sama rdza, no. No.
I windy, i tam jakaś cała wymiana tej nawierzchni była po przekątnej z dwa lata temu, albo jeszcze przed, w okolicy tej tak zwanej pandemii.
No. Tak. No, no. No ja z drona widziałem, że była nawet u góry powierzchnia jakoś szlifowana, malowana.
No to było dwa razy chyba, znaczy dwa razy, druga powierzchnia wylana tam taka, że to normalnie nie wiadomo z czego.
Tak. No Taki piękny, jasny coś beton, no, no.
Z takiego betonu, że to w ogóle nie, jak na autostradzie. I teraz byłoby to
Tak.
A teraz będziemy mieli płasko, wygodnie. Cyk.
No i chyba nie wiadomo, czy to dobrze.
No. No nie wiem, zobaczymy, bo będą światła i to właśnie ludzie już mówią o tych światłach.
Jak będą świat,
Znaczy część będzie nadal pod, pod spodem, będą dwa poziomy.
jakiś tam, coś tam tutaj, no, jakiś kładka do tych peronów musi być, no bo nie, no trudno powiedzieć, bo to kwestia, no, jest to trochę dziwne, oryginalny tryb.
No. Tak. Mhm. Mhm. No, wszystko się zmienia. Wie pan, Zieleniaka też jest gro ludzi, którzy by wyburzyli w Gdańsku.
Znaczy ostatnio oglądałem zdjęcia na żywo z Moskwy, takie tam poglądowe, no to na tych dziesięciopasmowych takich drogach ruchliwych też są takie kładki z, z lat określonych z, i nikt nie zamierza ich burzyć, bo zamiennikami są tunele albo światła, a przy tym ruchu to jest albo tunel, albo, albo kładka, nie?
No. Tak. No. Mhm. No, no. Przepraszam Państwa, czy bardzo przeszkadzam, bo mi chodzi o to, że kładkę niedługo rozbierają. Czy Państwo często korzystają z niej?
Tak. A dlaczego kładkę rozbierają?
Je... A mogę zapytać tutaj chwilę?
A jaką kładkę?
Przejdźmy na chwilę tu, bo, bo uwaga, rowery!
Most cały, tak? Ale, ale gdzie, co za kładkę? Którą kładkę?
Cały, cały, cały ten wiadukt będzie kładka tak zwana rozebrana, bo wszystko będzie z poziomu tego, na którym teraz stoimy.
No.
Za, od połowy
Ale ja panu powiem,
I co nie? A to nie.
września.
tu jest, to jest w ogóle, po co parę osób tu tylko chodzi, dużo osób tu nie chodzi, po co ten wielgachny most?
No i jest obrzydliwy, jest ohydny, ordynarny.
I raz, że brzydkie,
No.
No ale jak to, to, to będzie wszystko całkowicie zlikwidowane?
To, tak, to będzie wyburzone i będzie kładka tutaj na poziomie ziemi, tak jak, te, tak jak stoimy i w dole samochody.
no i dobrze, a nie po tych schodach, po co te windy, tylko pieniądze tracą.
No ale jak to będzie? Ja, ja, to, ja to sobie nie wyobrażam, jak to będzie po, prosto.
To jest relikt.
A mówiłam, bo tam,
No to
Tak?
dlatego
zrobią przejście normalnie i już.
No, no jak? No tak jak, tak jak tu jest zakładka, to będzie kładka tu.
to dołem.
No pewnie, że tak.
Mhm. Mhm.
Po co te, te mosty, chodzenie takie?
Przepraszam panią, dzień dobry. Czy często korzysta pani z tej kładki? Bo wie pani, że za kilka dni rozbierają ją.
No to jakoś wyjdziemy, będziemy chodzić inaczej.
Ale to nawet nie chodzi o to, czy w ogóle pani często z niej korzysta i czy się podoba i czy to jest słuszna decyzja.
Ja wiem, bo tu mieszkam prawie pięćdziesiąt lat, to ja już wiem, jak to budowali.
Tak. No.
No ale ja wie pan, to jest, tych schodów jest tu za dużo. Możemy iść prosto, tak, mam nadzieję, że, że będzie płasko, tak, to bezpiecznie, znaczy niebezpiecznie, ale dla starszych ludzi tak jak ja, to ja, to ja tu przychodzę stamtąd, tu, żeby jechać windą, bo po schodach już mam mi ciężko chodzić.
Tak będzie właśnie. Tak. Mhm. Tak. I długo. A windy są zawsze czynne?
Tak, ja nie, nie zauważyłam, żeby akurat.
Aha.
No ja tam raz na tydzień, czasem rzadziej, nie codziennie.
To przynajmniej to dobre. Mhm.
No ale
Rozumiem.
To jak...
Wiadomo, że to trzeba, bo to już, to już ma swoje lata, już rdzewieje, więc już się ta, ten remont nie opłaca, więc lepiej, lepiej tu zlikwidować to.
No to jest ohydne. <laughs> Tak, tak. Mhm.
Ja tak uważam, ale, ale no taka jest też, podoba mi się ta decyzja, muszę powiedzieć, yy, yy, urzędu.
No jasne. Widziała pani projekt, tak?
Mnie. Proszę?
Widziała pani projekt, że to będzie teraz y, na takim poziomie, jak stoimy właśnie.
Płos, płasko, tak.
Tak, tak.
No to, no to całkiem fajnie bym powiedziała, tak?
No i bardzo fajnie. No, no.
No.
Korzysta pan często z tej kładki? Chciałby pan coś powiedzieć? Wie pan, że będzie za jeszcze ostatnie to są wchodzenia i schodzenia, <laughs> że się tak powiem.
Tak, wiem, wiem o tym, słyszałem, widziałem też na stronie miasta, jak to ma mniej więcej wyglądać, ten projekt też widziałem.
Projekt. Mhm.
No ja się cieszę, bo ta kładka nie jest piękna.
No, <laughs> strasznie.
I nie, nie jest też funkcjonalna.
Tak.
Nie, ja się cieszę, że jest to remontowane, bo jednak e, dla mieszkańców no nie jest to w obecnej formie super użytkowe moim zdaniem. No są oczywiście udogodnienia jak ta winda, ale jakby jechać samochodem pod spodem to aż strach czasem, nie?
Pod warunkiem, że ta winda jest czynna, nie? <laughs> Bo bywało, że były nieczynne.
No właśnie.
Natomiast nawet jak to próbowali półśrodkami remontować, to nadal to wyglądało i tak ohydnie.
No nie, to takie
To już, no, ordynarne jest, nie? Takie.
kładzenie farby na zniszczoną ścianę, nie? To tak...
No takie półśrodki.
A w sensie, ja się bardzo zastanawiam, jak oni to logistycznie ubiorą, że jak to będą demontować, jak to wszystko będzie pozamykane.
Ja też, dlatego ja tu będę śledził, yy, bo chcę pozbierać trochę materiałów.
Mhm.
I z góry, i z dołu, i te spreje, i to wszystko. Natomiast od tamtej strony to wygląda ohydnie, ale teraz jeżeli to ma być wszystko z, tylko z tego poziomu, no to chyba będzie elegancko.
Tak, no.
No.
Głównie ja co prawda nie podróżuję samochodem, czasem to się tylko zdarzyło, ale tramwajami. I też jestem ciekaw, jak oni to wszystko zagospodarują.
Mhm.
Jak po-, postawią te tory tramwajowe, jak to wszystko będzie e, wybudowane, nie?
No tak, bo to trzeba będzie przecież wyłączyć.
Ostatnie rzeczy, które ja pamiętam jako jeszcze dziecko, to jak w tamtych terenach były hale e, obuwnicze, odzieżowe, to, to jeszcze pamiętam.
Była hala sportowa, sportowa, ja mówię, handlowa, tak, z czerwonym dachem i tam można było też elektronikę kupić.
No wyglądało, no no. Tak. To, to, to są moje najdalsze wspomnienia, jeżeli chodzi o to, co było na pasie startowym.
Zgadza się. No. No i oczywiście drifting się uprawiało tutaj na, na tym skrawku pasa też zimą.
Tak. No ja byłem za młody pewnie, ale z opowieści rodziców bardzo chętnie tutaj chodziliśmy i ja jak byłem mały, to na rowerze podobno jeździłem.
No,
Dziękuję bardzo.
no ja mam rękawiczki.
No, dobrego.
Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. No, ostatnie wchodzenie. <laughs>